Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. <clears throat> Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. Dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu <clears throat> księgę proroka Izajasza. Zwinąwszy, rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, <clears throat> ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność i niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. <clears throat> A wszyscy przyświadczyli mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwawszy się, Z miejsc wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus w dzień szabatu, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, udał się do synagogi, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy, znalazł miejsce, gdzie było napisane to, co dotyczyło Chrystusa, tych chwil. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. A więc fragment, fragment księgi proroka Izajasza nawiązywał do Chrystusa, który, jak wiemy, że w swoim posłannictwie ubogim głosił dobrą nowinę, nie patrzył ze względu na pochodzenie, na bogactwo, ale każdemu głosił dobrą nowinę, a szczególnie ubogim, tym ludziom cierpiącym, którzy często byli lekceważeni przez innych ludzi. Więźniom głosił wolność. A więc właśnie tym, którzy byli uwięzieni, tym, którzy czyli, czynili zło. Tak jak wiemy, na krzyżu był jeden łotr dobry, który powiedział: Panie, wspomnij na mnie, jeżeli będziesz w raju. I Jezus powiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Możemy powiedzieć, że była to najwcześniejsza kanonizacja, bo Chrystus powiedział: dziś będziesz zbawiony temu, który, który był łotrem. A więc zgodnie z Ewangelią, ostatni będą pierwszymi. I dalej Ewangelia mówi, to znaczy Księga proroka Izajasza, abym niewidomym głosił przejrzenie. Również tym, którzy, którzy e, starają się nie widzieć, działania Boga, tego, że Pan Bóg stworzył wszechświat, że Pan Bóg przekazał nam dar życia za pośrednictwem naszych rodziców. A więc ci ludzie są niewidomi, nie widzą dobra, jakie daje nam Bóg. I dzięki Bogu właśnie my mamy życie, jesteśmy szczęśliwi, a nieraz do, doświadczamy cierpienia. Dalej, abym uciśnionych odsyłał wolnymi. A więc Chrystus przyszedł, aby uciśnionych odsyłać wolnymi. Aby tych ludzi, którzy cierpią ze strony innych ludzi, aby odsyłać wolnymi. Właśnie my mamy troszczyć się o tych ludzi, którzy są uciśnieni, którzy cierpią z powodu innych ludzi, z, z różnych powodów. I dalej, abym obwoływał rok łaski Pana. Właśnie Chrystus przyszedł po to, aby obwoływać ten rok łaski Pana. E, właśnie Chrystus, który jest drugą osobą Trójcy Przenajświętszej, czyli cały Bóg, daje łaskę. I Chrystus obw- obwołuje tę łaskę dla ludzi. Zwinął księgę i usiadł. I począł mówić, dziś spełniły się te słowa Pisma. I dalej Chrystus powiedział, z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie, dokonaj, że tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dalej dodał, żaden prorok w swojej ojczyźnie nie jest mile widziany. I widzimy później, pochwycili go w synagodze, unieśli się gniewem, porwawszy z miejsc, wyrzucili go z miasta, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, wyprowadzili na urwisko góry, na której było zbudowane miasto, aby go strącić. Ale widzimy, Chrystus ma władzę nad nimi, jak mówi Ewangelia, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l, mamy dobre informacje z kraju, ze świata. Życzę miłego, pogodnego dnia.